Nazywam się Paweł Nowik. Od ponad dwudziestu lat jestem związany z naszym uniwersytetem. Na co dzień kieruję Katedrą Prawa Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Od dzisiaj, dzięki ogromnemu zaufaniu, jakie mnie powierzył ksiądz rektor, będę pełnił funkcję prorektora do spraw finansowych. Zakres moich obowiązków związany jest z bezprecedensowym rozwojem uniwersytetu. Przed nami historyczna szansa wprowadzenia naszej uczelni zupełnie na nowe tory. Przede wszystkim myślimy o inwestycjach infrastrukturalnych związanych z kierunkami medycznymi, ogromne remonty w starym budynku, jednocześnie szereg inwestycji w poszczególnych budynkach, instytutach. Ogrom zadań, ogrom obowiązków. Mam nadzieję, że przez ten czas, jakim została mi powierzona funkcja prorektora do spraw właśnie finansowych, że uczelnia w tym czasie będzie rozwijać się, będzie to odpowiedzialny rozwój, ale jednocześnie też oparty na nowych technologiach, na nowych rozwiązaniach, tak abyśmy wkraczali właśnie w nowe ramy dwudziestego pierwszego wieku, już przygotowani w pełni jako taka uczelnia nowoczesna, ale jednocześnie kształtująca w, w oparciu o najwyższe standardy, jakie chcemy zapewnić naszym studentom.